Witam serdecznie. Na pewno jak na inaugurację szkoda, że taki wynik nas tutaj dotknął. Chcieliśmy zdobyć punkty, chcieliśmy wygrać mecz. Myślę, że początek spotkania, to jak zaczęliśmy ten mecz, no, dawał nam takie nadzieje i mieliśmy tutaj też powody, żeby tak myśleć. Szkoda, że po tej strzelonej naszej bramce nie potrafiliśmy dłużej utrzymać tego wyniku i szybko Śląsk wyrównał. Mieliśmy też swoje sytuacje, ale nie możemy tracić na pewno takiej bramki, jak zdarzyło nam się po stałym fragmencie własnym. Grał Gawricz, wiemy, że to jest jego druga pozycja i na pewno w tym debiucie nie szło mu najlepiej, dlatego zrobiliśmy zmianę. Liczyłem na Marcina, który jest doświadczonym zawodnikiem i też na tej pozycji grywał, że potrafi tu zabezpieczyć nam tą stronę, ale różnie z tym bywało. Na pewno nam zabrakło, była taka sytuacja, gdzie zabrakło nam zawodnika dobrze ustawionego, bo była chyba poprzeczka, tak, i tu, tak, i no tutaj tak aż się prosiło, żeby ktoś to dobrze zamykał i gdzieś czekał na tą piłkę. Na pewno takie swoje sytuacje też mieliśmy, no, abstrahując od tego, że Śląsk również wyprowadzał kontry, ale myślę, że powinniśmy z tych sytuacji coś mieć więcej. W defensywie no, przy tych warunkach też no, pojawiały się błędy, ale wiemy dobrze, że jeżeli chcemy wygrywać mecze, no musimy grać też odważnie. To nie może być tak, że będziemy tylko czekać na to, co nam odda przeciwnik.